Dzisiaj będziemy prankować pacjentów po chemioterapii. Daj to spokój!
Pranksterzy! Może byście pomyśleli, hmm?
Przecież to jest takie śmieszne, oni mają raka, boki zrywać.
Nie!
Kolejny zgon w wyniku żartu internetowego.
I wtedy wyskoczył ten pająk.
Twarde dane. W dwa tysiące szesnastym liczba ofiar pranków przewyższyła liczbę ofiar przestępczości zorganizowanej. W następnym roku było jeszcze gorzej. Polskę zalała fala nieśmiesznych żartów. To stało się irytujące. Musimy zwalczyć tę zarazę.
Rozpoczynam rozprawę przeciwko dwóm pranksterom, którzy dokonali haniebnego czynu z zimną krwią.
Jestem niewinny.
Proszę mnie tu nie wkręcać. Dowody jednoznacznie wskazują na coś innego.
Spierdalaj, śmieciu.
Spokój! Skazuję panów na dwa lata pozbawienia wolności za dokonanie pranku drugiego stopnia z wyjątkową nieśmiesznością. Karę odbędziecie w więzieniu dla pranksterów.
Pranksterzy to jednostki przeżarte złem. Musieliśmy izolować tych zwyrodnialców. Tak powstał zakład penitencjarny tylko dla pranksterów.
Przykurzony? Ty też tutaj? To żyjemy!
Mordo, nie, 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 nie idź tam, oni są tam.
Co ty, co jaja robisz?
Nie idź tam.
Dobra, koniec pogaduch.
Uważaj na kubeczki! Uważaj na kubeczki!
Dobra, cioty, to teraz mówię jak będzie. Ja nie jestem żadnym pranksterem, tylko ja jestem gangster. I teraz ja tu rządzę. Ty, zapierdalaj mi robić czaj, ale już!
Tak, panie.
A ty won stąd, to jest teraz moje kojo. <laughs> Jasne, siedź. Z tą pranksterką to była lipa. <laughs> Ja nawet nie mam konta na YouTubie. Ale sobie pomyślałem, że z takimi ciotami to będzie jak na wakacjach. No dawaj!
Proszę, smacznego.
Co wyście? Czego mi dosypaliście?
It's a prank, bro!
Kurwa jest!
Co ty zrobiłeś? Chcesz go zabić? On choruje na Magnamentula!
Na co?
Pielęgniarz! Pomocy! Pomocy!
Pielęgniarz!
Pielęgniarz!
Pomocy!
Pielęgniarz! Pielęgniarz! Pielęgniarz!
Nie toleruję tutaj żadnej przemocy. Tym bardziej, że on ma te... No, Magnamentula.
A co to jest?
Nie wiem, ale to poważnie brzmi. A jak jeszcze raz go dotkniesz, to zawnioskuję o przedłużenie wyroku i nigdy stąd nie wyjdziesz.
Nigdy? Ja właśnie chciałem prosić o przeniesienie, bo ja nie jestem pranksterem, ja jestem zwykłym złodziejem.
Masz milion wyświetleń, więc według mnie jesteś pranksterem. A jeśli myślisz, że masz jakieś prawa, to grubo się mylisz.
Nowy był jakiś sztywny, zupełnie bez poczucia humoru.
Hej, znam magiczną sztuczkę. Potrafię sprawić, że ta złotówka przejdzie przez dno tej butelki. Zobacz. It's a prank, bro! It's a prank, bro!
Zabiję was! Zabiję was!
Magnamentula.
Czarek to moja najlepsza morda, prawdziwa legenda. Gdybym mógł, dałbym dwie łapki w górę pod tym filmem z maratonu.
Daj z siebie wszystko, kochanie.
Wszystko będzie dobrze. Daj dziecku się napić.
Wsypałem im środek przeczyszczający do bidonów. Coś czuję, że posrają się ze śmiechu. To był mój prank życia. Mówili o mnie w C N N. Nawet Gargamel nagrał o mnie odcinek. Jak chciałeś wysłać dziecko w próżnię, to, to dlaczego nie wysłałeś go do... Do, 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 do nie wiem, swojego mózgu?
No właśnie.
Nie widzę nic złego w tym, co zrobiłem. Nawet paru kierowców ucieszyło się, że odwołali ten bieg. Trzeba patrzeć na dobre strony, nie? A zresztą, jak wam się nie podobają moje pranki, to nie musicie oglądać.
Więzienie zmienia ludzi. Ale nie nas!
<laughs> Idealnie.
Synuś, Czaruś, kto, kto ci to zrobił?
Mam dość, nie mów mi nic.
Ale ja ciebie stąd wyciągnę.
Pozwól żyć, pozwól mi być. Nie chcę już słuchać tych kłamstw. Nie, nie.
Ale ja ci chcę tylko pomóc.
Nadszedł czas, by mówić nie. Nie, nie.
Sprzedam dom, sprzedam nerkę, ale wyciągnę cię stąd.
Pozwól mi być tym, kim chcę. Sprankowaliśmy moją mamę piosenką.
To był klasyk. Teraz pewnie sprzeda nerkę.
W moim zakładzie posiadanie telefonu i internetu jest absolutnie zakazane.
It's a prank, bro.
Co jest? Nie! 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 To już było przegięcie. Muszę się zemścić. Pozostanę cwelem na zawsze.
Czas na mycie.
Zaraz, zaraz im pokażę, co to prawdziwy więzienny prank. Cioty.
Ty! Weź się schyl!
Po co?
To zobaczysz.
Takiego pranka to się nie spodziewał. Od tamtej pory miałem już spokój.
Prank we mnie? Znaczy na mnie? W ogóle nieśmieszne.
Mordo, usiądź sobie.
Ech, postoję.
Pasut, przesyłka.
Złoty przycisk, brawo stary!
Wow, jednak jesteś spoko ziomkiem.
Ale nie masz do mnie pretensji?
Przestań. Dla dobrego pranka zrobię wszystko. Jesteś teraz jednym z nas.
Pasut, do naczelnika.
Spadłeś z głównej. To są okoliczności łagodzące. Wychodzisz warunkowo, ale musisz komendantowi podziękować.
Jesteś zresocjalizowany. Pozytywnie zaopiniowałem twoje wyjście.
Taki prezent ode mnie, panie komendancie.
Skąd ty to masz? Przecież to jest zakazane. Nie?
Pan wciśnie play.
Panie komendancie, <laughs> pana ulubiony sos. No wyjmiemy. Smacznego. Patrzcie, kto wrócił.
Tak szybko? A, tylko milion wyświetleń.
Ale dwadzieścia cztery godziny. <laughs>
Ej, ej, a co to jest ta magnamentula?
A, kiedyś się dowiesz.
Resocjalizacja przebiega wolno. Pranksterzy są bardzo oporni. Przed nami jeszcze daleka droga i długa walka, ale wygramy. Obiecuję to wszystkim normalnym obywatelom. Wygramy!
Panie ministrze, chyba nie wyłączył pan telefonu. Z pozdrowieniami od Marcina Dubiela. It's a prank, bro!
Łapać go! Brać go!
Fuck.
Marcin Dubiel? Jesteś naszym idolem!
Stary, będziesz tutaj królem! Jesteś legendą!
Naprawdę?
No to?
No raczej! Coś ci upadło?
Co?
It's a prank, bro.
Okay, Houston, we've had a problem here. This is Houston. Say again, please. Uh, Houston, we've had a problem. We've had a main B bus undervolt. Roger, main B undervolt.